Moje drogie dziecko, przychodzisz dziś do mnie z sercem pełnym trosk. Widzę Twój niepokój, znam Twoje lęki. Tak jak matka troszczy się o swoje dzieci, tak ja czuwam nad Tobą. Przynoszę Twoje obawy przed tron mojego Syna, bo wiem, że On jest jedyną drogą do pokoju i bezpieczeństwa. Ojcze Niebieski, Stwórco i Obrońco, wstawiam się dzisiaj za tym dzieckiem, które do mnie woła. Ty widzisz jego lęki, znasz każdą myśl skrytą w jego sercu. Proszę Cię, Panie, przyjdź z pomocą i okryj je swoim płaszczem miłosierdzia. Jezu, Synu mój, Ty, który przyniosłeś światło tym, którzy chodzili w ciemności, rozjaśnij drogę temu dziecku. Jeśli gubi się w wątpliwościach, prowadź je. Jeśli serce ściska lęk, wypełnij je Twoim pokojem. Jeśli nocą nie może zasnąć, bo myśli nie dają mu spokoju, ukołysz je swoją łagodnością i daj mu odpoczynek. Panie, Ty wiesz, jak kruche jest ludzkie życie. Otaczaj to dziecko swoją opieką. Strzeż je przed złem, które kryje się w świecie. Chroń je przed niebezpieczeństwem, przed pokusą, przed fałszywymi drogami, które mogłyby odciągnąć je od Ciebie. Moje dziecko, nie jesteś samo. Ja jestem z Tobą, zawsze. Tak jak stałam pod krzyżem mojego Syna, tak stoję teraz przy Tobie. Gdy Twoje serce drży ze strachu, powiesz mi swoje obawy. Ja zaniosę je do Jezusa, a On przemieni je w łaskę. Jezu, dotknij tego serca swoją miłością. Niech wie, że nie ma w życiu sytuacji, w której byłoby opuszczone. Nawet gdy świat je zawiedzie, Ty zawsze pozostajesz wierny. Nawet gdy inni odejdą, Ty nigdy nie zostawisz swojego dziecka. Ojcze, okryj je płaszczem Twojej chwały. Niech żadne zło nie ma do niego dostępu. Niech każdy dzień rozpoczyna z ufnością, że Ty jesteś przy nim. Niech każdy wieczór kończy z wdzięcznością za Twoją obecność. Moje dziecko, ufaj. Nie lękaj się, bo Bóg jest Twoją tarczą. Módl się, a ja będę modlić się razem z Tobą. Proś, a ja będę prosić za Ciebie. W chwilach ciemności pamiętaj, gdzie jest Bóg, tam jest światło. Ojcze, pobłogosław je. Prowadź je Twoimi drogami. Otocz je pokojem, aby serce nie znało strachu, a dusza żyła w Twojej łasce. Moje dziecko, nie lękaj się, bo ja jestem z Tobą. Tak jak matka tuli swoje dziecko do serca, tak ja przytulam Ciebie i wstawiam się za Tobą u mojego Syna.
Wiem, jak trudne bywa życie, jak wiele w nim niepewności i bólu. Ale pamiętaj, Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie jako matka, jako ta, która zna ból troski i niepokoju. Powierzam Ci tego człowieka, który teraz klęczy przed Tobą w duchu, szukając schronienia. Okryj go swoim miłosierdziem, otocz płaszczem pokoju i wypełnij jego serce ufnością. Jezu, Ty, który pokonałeś śmierć i przyniosłeś światu zbawienie, bądź jego tarczą i jego siłą. Gdy nadejdzie ciemność, oświeć jego drogę. Gdy serce wypełni lęk, daj mu odwagę. Gdy świat będzie chciał go złamać, podtrzymaj go swoją mocą. Panie, chroń go przed złym słowem, przed nieuczciwością, przed każdym, kto chce wyrządzić mu krzywdę. Gdy czujesz się samotny, wiedz, że jestem przy Tobie. Gdy tracisz siły, wiedz, że Jezus podnosi Cię z upadku. Ojcze, błagam Cię, ześlij na to dziecko Twojego anioła stróża. Niech czuwa nad nim dniem i nocą, niech osłania je swoimi skrzydłami. Niech Twoja miłość otuli je jak ciepły płaszcz w zimową noc. Jezu, oddaję Ci każdą myśl tego serca, każdą troskę, każdy ból. Przemień je w pokój, w radość i w siłę do podążania Twoją drogą. Moje dziecko, pamiętaj, że nie ma na świecie zła, którego Bóg nie mógłby pokonać. Nie ma lęku, którego nie mógłby ukoić. Nie ma sytuacji, w której byłbyś pozostawiony sam sobie. Ojcze, daj mu wiarę mocniejszą niż lęk, nadzieję większą niż zwątpienie, miłość, która przetrwa każdą burzę. Moje dziecko, wzywaj mojego imienia, a ja przybędę. Wołaj do mojego syna, a on odpowie. Módl się, a twoje serce odnajdzie ukojenie. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moje drogie dziecko, nie szukaj ochrony tam, gdzie jej nie ma. Nie pokładaj nadziei w rzeczach przemijających. Prawdziwa tarcza, która nie pęknie pod ciężarem trosk, jest tylko w Bogu. Prawdziwa obrona, która nigdy Cię nie zawiedzie, pochodzi od Jego miłości. Ojcze Niebieski, Ty jesteś jedynym schronieniem swoich dzieci. Gdy świat pełen jest zamętu, Ty dajesz pokój. Gdy burze targają sercem, Ty dajesz ukojenie. Gdy człowiek jest słaby, Ty go podnosisz i umacniasz. Proszę Cię, Panie, otocz swoją opieką to dziecko, które teraz do Ciebie woła.
Jezu, Ty, który jesteś drogą, prawdą i życiem, prowadź go przez ciemności tego świata. Niech nie lęka się przeciwności, bo Ty jesteś przy nim. Niech nie drży przed złem, bo Ty masz nad nim władzę. Gdy poczuje się samotny, przypomnij mu, że Twoje ramiona są zawsze otwarte. Moje dziecko, nie szukaj ratunku tam, gdzie go nie znajdziesz. Ludzkie ręce są słabe, a świat nie zna prawdziwego pokoju. Ale Bóg jest skałą, która się nie chwieje. Jest twierdzą, której żadne siły nie zburzą. Jest Ojcem, który nigdy nie opuści swojego dziecka. Ojcze, błagam Cię, otocz to serce Twoją opieką. Strzeż go w dzień i w nocy. Broń go przed złymi decyzjami, przed zwątpieniem, przed wszystkim, co mogłoby oddalić go od Ciebie. Jezu, obmyj je swoją łaską. Jeśli zbłądziło, sprowadź je na właściwą ścieżkę. Jeśli się boi, daj mu siłę. Jeśli czuje się zagubione, wskaż mu drogę. Moje dziecko, nie próbuj sam walczyć ze światem, ale pozwól, by Bóg cię chronił. On widzi dalej, niż ty widzisz. Zna przyszłość, której ty nie znasz. Jego miłość otacza cię jak mur, przez który nic nie może się przedostać bez Jego woli. Panie, bądź Jego światłem, gdy wokół zapada mrok. Bądź Jego nadzieją, gdy wszystko wydaje się stracone. Bądź Jego ochroną, gdy czuje się bezbronny. Moje dziecko, nawet jeśli wokół ciebie zawali się świat, nawet jeśli wszystko, na czym polegałeś, przestanie istnieć, Bóg pozostanie. Jego miłość jest fundamentem, którego nic nie zniszczy. Jego ręka jest pewna, Jego wola jest niezmienna. Jezu, weź je w swoje ramiona. Niech znajdzie w Tobie siłę i bezpieczeństwo. Niech jego serce odpocznie w Twojej obecności. Ojcze, przyjmij je pod swoją opiekę. Niech nigdy nie zapomni, że tylko Ty jesteś prawdziwą ochroną. Niech żyje w Twojej łasce, niech kroczy Twoimi ścieżkami, niech ufa Tobie we wszystkim. Moje dziecko, wołaj do Boga, a On Ci odpowie. Módl się, a On Cię wysłucha. Zawierz Mu swoje życie, a On Cię ochroni. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.